Wydaje mi się, że jest 70-80 pików 8-2 plus na głównym koncie. Także zacznijmy od tego. Zacznijmy sobie od tego i zobaczmy, co tu poleci. Dzięki, Paulina, za subika i Gattuso w pierwszym piku. Ekstra. Dobra, lecimy dalej. Uwaga, drugi pik i mamy to co. Ej, <laughs> ładnie oddaję. Zobaczmy dalej. Ej, trzecia karta specjalna z rzędu, ale biorę duplikat. Dobra, druga strona pierwsza, no dwie karty specjalne, ale był Toc, Endler. Cztery piki do końca, Oberdorf, no dobra. O, i Lamptey. I zobaczmy, o, Jerlo, jego pierwszy raz akurat trafiam, ale będzie, wiecie, do wymian. O, i kolejny tocik, ej, ładnie tocy się lecą. Jak nigdy nie trafiam toców, tak dzisiaj dwa poleciały już. I Pajor z Barcy, ej, mamy Pajorkę z Barcy, patrzcie. O kurna, jak... I to jest traf dopiero, FK Pajor przetransferowana do Barcelonki. I Marchisio. Dobra, znowu końcówka strony będzie dobra, coś czuję, widzicie, Mukiele. Początek strony do dupy, ale końcówka strony jest ekstra. Letissier, widzicie? Znowu ten sam schemacik. I znowu, i widzicie, Kobelek. I ostatni pik też będzie dobry. No i Gattuso. Ale to był duplikat Gattuso, nie wiedziałem. No dobra, to Robertson na koniec strony. Dobra, o, trzy piki, dużo duplikatów. I znowu Kobel, to będzie duplikat. I De Jongi. Ale spokojnie, to nie koniec pików, bo jeszcze mam kilka. O, 31 pików, także 80 pików, 81 pików na start. O, i Rodman, o, Franek, Marquinhos, o, Oblak, nice. Ból to będę miał, jak mi dadzą bana za Paletulsa. O, Lukaku z Chelsea, patrzcie, kolejna przetransferowana karta. Mukiele. O, Maitland Niles. Dwa piki do końca, Sonaldo i ostatni pik, uwaga, uwaga! Zambo Anguissa. Szczerze, całkiem niezłe piki. Dobra, trzy piki, 8, 5 plus duplikatów, uwaga. Jest tocik znowu, nice. Ej, mam 5 toców już. Ej, te tocy coś zaczęły sypać. Taliszka. I ostatni pik 8, 5 plus. Marquez. Iluś tysięcy. O, mamy wymienną kartę specjalną, nice. Francja, LO, Bombastor. Czy ona jest coś warta? Bo widziałem, że ona ma... A to nie jest wymienna paczka. Dobra, i jeszcze 10 razy 8, 4 plus. Jezu, Endo pierwsza. Endo, tak? Ona chyba tak. O, ikona Toty. Kurde, Esken. Przez chwilę mi się oczy zrobiły jak 5 zł, bo myślałem, że może Nazario poleci, ty. Kurde, ten Nazario to by pograł. Nazario by pograł jeszcze. Gramy kolejny meczek w Rivalsach. Idzie dobrze. Walczmy o tą elitarną. Walczmy o nią. Schmeichel, Gomez, Rudiger, Udogie, Pedri, Joselu, Puskas. Niezły składzik. I Joselu zaskoczył, zaskoczył. Także na tym polega jego szczęście. No, spalony. <laughs> Boże. Karny. Idealnie na skraju pola karnego, nie? Dobra, wpierdzielmy mu bramę. I co? Jedziemy.
Tapinialdo! Tapinialdo nie potrafi! Wejdź jeszcze sobie w jeden gol był jeden jego dobry, nie? Reszta goli to był żart. No, to nieźle wygrał pozycję. Gościu naprawdę niewiele musi od siebie dołożyć, nie? Żeby tu strzelać gole. Dobra, zobaczmy. Joga Bonito. Walczymy dalej, walczymy dalej. Ale Kaka wypożyczony? Kurde, ale... I Rejten zgarnęła piłę, ale nie ma. Ajajaj, Vieira chyba ta. Aj, i ty Judaszu przeciwko mnie. I ty Judaszu. Dobra, koniec. Ładnie. Ciężko, ciężko, ciężko jednak. Myślałem, że trochę łatwiej to wszystko pójdzie. Dobra, zróbmy 10 razy 8-4 plus może. Albo nie, pika euro. Może tutaj jakieś wzmocnienie wpadnie. Dobra, nowy pik z euro. Zobaczmy. No, z tego co widziałem, to nie oddawało. Otworzyłem kilka takich pików ostatnio i najlepszy to był Kvaradona. Także może teraz pobijemy. Uwaga! Dobra, biorę Marka, ale nie jest to za dobry. Dobra, 10 razy 8-4 plus. Kessiego. No dobra, jaka ikonka? Zimowa to skip w sumie. Barnes, znowu dużo duplikatów. Dobra, no skoro walczymy o ligę elitarną, to trzeba było trochę wzmocnić składzik. Przetestujemy sobie tego Gonzaleza, ma 5 na 5. Wygląda spoko, wygląda spoko, także powinien dać radę. Dawid na atak, też wygląda nieźle, więc da radę. Nunes wraca, Ramirez wraca, no i jedziemy, nie? Casillas, okej, o, jeszcze ma Cruyffa. Kurde no. Oj, Sorlocisko, kocisko i je... Karny! <laughs> Ha, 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 pięknie! Dawaj, wariacie. Nie! Ty się od Messiego uczyłeś karne strzelać w ważnych momentach, czy o co chodzi? No co ty się wywalasz, gościu? Co myślisz, że jesteś Messim i karnego dostaniesz? Dobra. Dawid? Jest! Pięknie, mamy to. Nie! Dzisiaj, jak już użyłem pierwszego timeouta, to już będą się sypały dzisiaj, nie? I Modric, pięknie, 2-2. Karny, no jest, dobra. Dawaj, Gonzales, druga szansa. Nie, nie strzelasz karnych. Nie strzelasz już nigdy karnego. Cancelo, pięknie, no co się dzieje dzisiaj? Dawaj, Gonzales, teraz. Dobra, dzięki Gonzales, było miło z tobą, kurde, ty pa... No nie ma szans, no gościu jest tragiczny, nie? Kosimy. Nie wychodzę, nie wychodzę, ale mamy czerwoną kartkę. Dymy się zaczynają. Czysto. Dobra, zmiany zróbmy. Jeszcze fart, fart! Jezus Maria, jaki brzydki gol! Boże święty, co to wleciało? Aż przeprosimy, ale oczywiście się cieszę, bo wygrywamy. No i tyle było z tego.
Udogie, kurde. Oj, ładnie. I teraz Barcola. Barcola, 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 Barcola. Barcola, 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 Barcola! Hat-trick Barcoli, co to za zmiana była? Co to była za zmiana? Jezus, to był trudny mecz, okropny mecz. Dobra, i z duplikatów mamy pika z kartami Futties. Zobaczmy, może Mbappe Toty. Nie, ale jest Hancko Tots, ekstra. I tak dobrze. Dobra, jedziemy z paczuchami. Zobaczmy, 2 razy 80 plus. Nie ma. O, ty, z paczki z podglądem karta specjalna leci, co jest? Ale Shelby. Teraz pytanie, czy on ma quick select karty specjalne? Nie no, na pewno, nie? 10k, dobra, to bierzemy. Wow, dawno tego nie robiłem. Zobaczmy. Jezu, ty, nie pamiętam, kiedy ostatni raz mi się paczka zwróciła, nie? 5k za cień? 5k za cień, nie gadaj. Nie no, zwróciła się. Jak 5k za cień, to się zwróciła. Dwie paczki z podglądem się zwróciły. Przecież to już można tytuł z tego robić. I trzecia z rzędu. Zobaczmy. Nie no, to już musiał być trzeci cień, wątpię. 3 razy 8, 5 plus. Zobaczmy, co tu będzie. <laughs> Walka, walka trwa. Oj, Van Dijk, Bisek, Grimaldo. No Grimaldo pewnie LO, Walker pójdzie na... Chociaż nie, no jakby tak miał grać, to chyba grałby od początku, to by było głupie strasznie. Gramy razem, pozdro. O, siemano, witam. 16-4, no to może być wyrównany meczyk. Dobra, jedziemy, gramy z widzem, chyba z widzem. Jak tu się będzie kręciło? Gonzales, jak ty sobie poradzisz przeciwko Bisekowi? Dobrze. I Nunes! Wystarczyła jedna okazja i Darwinito, pięknie. Ajajaj, nie zdążyłem nic zrobić. Szybka odpowiedź Matiego. To nie twoja wina, to ja skopałem. Nie, Jezu, Czech. I dobra piłka. I Darwin, kurde. Gonzales, jest! W końcu coś zrobił. Boże, Gonzales. I Enzo, o Boże, o Boże, przepraszam. Ale nie oddam gola, przepraszam też za to, że nie oddam gola. Ale zależy mi na tym winie bardzo. Albo dobra, oddam. Skoro to widz, to oddam gola. Darwin. Ajajaj. Jest. Oj, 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 to będzie czerwo dla pana Biseka. Barcola. O ja pierdzielę, wywalił. Kurde, przesunąłem się ładnie. Oj, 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 no i rozwalony zostałem już. Sorlo, dobra, Sorloth jeszcze daje mi nadzieję.
Dawid? Nie no, dobra, GG, GG. Dobra, 10 razy 8, 4 plus i walczymy dalej. Czy będzie jakieś wzmocnienie? Włochy, SPDK i Forsberg, Boże. Dobra, zobaczmy, Pix Futties, jeszcze szukamy Kiliana. No jest Ramirez 92, to lecimy. A nie, FUT Champions, tylko Rivalsy dalej. 4 winy potrzebujemy. 1, 2, 3. Dobra, jeżeli zrobimy teraz 4 winy z rzędu, to jesteśmy w elitarnej. Zobaczmy, zobaczmy. Skład rywala Czechu na bramce, także widać, że gościu zna się na rzeczy. Ma Nazario, dobry składzik, dobry. O nie, jednak nie. Schemaciarz! Ty schemaciarzu, ty paruwo. Dobra, nie chce mi się z nim grać. Tym bardziej, że są mecze do zagrania. I skład rywala, no dużo kart euro. Nie, no ja dostaję na... Nie, no drugi strzał na bramkę, drugi gol, nie? Nic co tu widzisz nie jest prawdziwe. Dobrze. Jest! Woo! Ale Darwin jest. Ekstra! Darwin i... Karny. Do. Ej, ja dzisiaj miałem 3 karne, 3 nie trafiłem, nie? Dobrze, Rüdiger. No i ta, skopałem. Dobra, dawaj greedy, lecimy dalej. Postro. Mentality Ferrana Torresa, który ucisza trzecioligowca, jak strzeli gola. I... Ohohoho! David, jaki gol w pierwszej minucie. Oj, nie chciałem tak. Jest, mamy w końcu wina, jest! O, Campos na bramce. Ty, dobra, to jest wariat, ale ma Jairzinho też, nie? Jest, Barcola, pięknie, 1-0, szybko. Dobrze, Darwin, nim to trzeba po prostu R2 i czasami prawą gałkę kliknąć, nie? Jest zajebiście szybki ten Darwin Nunes, zajebiście szybka karta. I Darwin, ale ładnie Campos. Dobrze, mamy 4-0. Jest, tak będę Szymolix. Teraz sobie zrobimy kilka wymian. Dobra, kolejny winek, szybko. Jest w końcu jakaś passa dobra. Jeszcze dwa winki, ale i tak, jeżeli złapię boosta razy 2, to walczymy o elitę, nie? Dobrze, lecimy. Wymiany duplikatów, 28 wymian duplikatów, ciśniemy. O, i Futties pierwszej, co jest? Tak? Nie. Tak, to Futties jest, co jest? Czekajcie, co jest? I to w wymianie takiej gównianej? Dajcie mi Neymara. No jak na wymianę 8-7 to musi być Neymar, nie? Ale i tak git. Ech, here we go again. Georgiego Mamadaraszwiliego. Mamardaszwiliego. Mamardaszwiliego. Nie. Mamadarszwiliego mamy na bramce. 2 metry ma, a ja myślałem, że on niższy jest. Hero. Dudek. A dobra, skip. To będzie Marta chyba. Chociaż nie, ona nie miała SPO. Taliszka. O, różowa, ale to chyba nie jest Futties. Nie. To jest Alba. Komentacji. O, Futties!
Okej, okej, Harry Maguire jako pierwszy. Dajcie tego Neymara. <laughs> Harkes, ty kurna, no. Ja cię widzę więcej niż własną kobietę u mnie w domu, nie? O kurna, Jude Bellingham, ale fajnie. W ogóle mega mocny skład. I gościu ma już Diani, Aubę. Oj, oj, oj. Dawid, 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 on to zrobił, nie wierzę. Aj, no tapinek, znaczy taki o. Dobra, ciężko, ciężko jest, ciężki mecz. Gościu dobry, ja strzeliłem gola na farcie. Trzeba będzie może jutro rano spróbować to zrobić. No, jeszcze mnie zgnoił teraz. Ajajaj. Barcola je... No ta. I teraz, dobrze. Dobrze, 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 Dawid, pięknie. Ajajaj, ten, który ma najsłabsze strzały w grze, na SPK-u strzelił. No, pozdro, ty, wszystko mu włazi. No nie, no dobry skład, no kurde. Oho, Musiala. No okej, skład, okej. Uuu. Dawid. Dawid. Jest! Ale golazo! Stadiony świata, no co to wpadło? Chyba mamy nagrodę Puskasa w tym roku już. Oho, ale teraz ładny. Nie, ale jak Modric Futis nie dostał zewniaków z plusem? Dla mnie to jest nieporozumienie. Oho. Dawid, ej, dobra, ta karta jest chora. Cancelo, nie spodziewał się tego, a on strzela 5-1. Oho, dobrze. Ale ma rację Max, oho. Uuuu, on zrobił pierwszy, on zrobił pierwszy, siema killerek. Boże, w Rivalsach. No ale niezły składzik, niezły. I Modric, kurde Casillas, ale uratował. I Modric, tak jest, Lukita, pięknie. Kurde, dobra. No, wiedziałem, kurde, wiedziałem, że tak to pójdzie. Dobrze. Oj, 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 czerwo, wypad, dobrze. Nie będzie raczej. Kurde, ale mi tym Xavi porobił. Oho, i Dawid, to będzie gol, nie? To będzie gol. Dobrze, Dawid jest pewniaczkiem. <laughs> Nunes, Boże. <laughs> Nunes, jaki zmysł. Przeprosimy. Jezus Maria, no tak już wiecie, chamsko, chamsko, chamsko. Ale jest, no 3 gole przewagi, fajnie było, jakby wyszedł gościu, fajnie by było. Dobra, no mamy winka. Kurde, no 2 winy, jakby, no, nie no dobra, następny mecz jak wygramy, to jest boost, nie? W sensie już ten meczek, co wygramy teraz, to będzie z boostem. Schmeichel, okej, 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 mega mocny skład, no pozdro, no to fajnie.
Jest! Mamy gola! Dobra, nie spodziewałem się tego. Kurde, właśnie nie wiedziałem, co mam zrobić, bo jedną stroną mi zablokował Walkerem. Barcola nie ma. Enzo nie ma. Kurna no. Jest w końcu 2-0. Boże, ale to była męczarnia, nie? I Dawid, pięknie, 3-0, mamy to. Mamy elitę. Przegram ten mecz, już nie próbuję więcej. Także skład gotowy, ja gotowy. To jest skład gigaczadów. Ciśniemy. Dobra, składzik rywala w walce o ligę elitarną. Ma Ronaldinho GOTG. O cholera. O cholera. Przecież to jest karta, która w pojedynkę może wygrać mecz, nie? Oj, oj, dobra, już każdy widzi, że to będzie trudny mecz. Ja pierdzielę, co ja trafiłem, nie? Tak się strzela. Kurde, myślałem. Dobrze. Dawid? Jest! Dawid! Dawid bohaterem! Dawid bohaterem! Pięknie, 1-0 na razie. Dobra, koniec pierwszej połowy. No wygrywamy, wygrywamy. Ciężko jest. Ale jest przewaga, no nie no, równy meczek. Dobrze, że mamy tego gola, po prostu. O kurde, ale dobra, nikt nie wbiega. Nikt nie wierzy z jego zespołu, że to będzie gol. <laughs> Aj, ale Schmeichel to broni. Dobra. Dobra. Dobra, Barcola. Strzelasz to, nie masz. Nie ma, nie ma, nie ma, ale jest jeszcze Nunes. Ramirez z dystansu nie ma. Dobre próby, dobre próby są. Nie. Karny, fuck, ale wydawało mi się, że piła. Tylko bez czerwonej chyba, co? Czerwona! I ten błąd mógł mi zawalić. Środek. Możliwe bardzo, ale kurna, wydawało mi się, że piła. No piła! Przecież to on we mnie kopnął! No i po meczu. No niestety, koniec marzeń. Karny, czerwona. Znaczy jeszcze jakby był karny, to pół biedy. Ale ta czerwona kartka, koniec. Ta, już po meczu. No dawaj, dawaj, spróbujmy jeszcze. <laughs> No wiadomo, że do bramkarza poleci, to nigdy nie będzie rożny, nie? Dobra, dobra, Dawid mi ratuje dupę jeszcze. Dobra, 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 jeszcze nie, jeszcze może nie koniec jednak. Włączamy Real Madrid Mentality. Zaczynamy grać. Dobra, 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 nie koniec, nie koniec. Barcola, kurde ty paruwo denta. Dokończmy dzieła. Cancelo, super piła do Dawida. Jestem królem Twitcha, nie? Dobra, teraz tylko to utrzymajmy. No dobra, już wiecie o co chodzi. No już nie będę, nie ryzykuję. To jest mecz o elitarną. A ja wiem, jak to się skończy, jak ja zaryzykuję. A, bo nawet nie muszę ryzykować, żeby to się tak skończyło.
Czerwona! Oj, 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 czekajcie, ty. Dobra, to już się problemy zaczynają jak czerwona. Dobra, Cross da radę. Nie, Sorlota dajmy na SO. Sorlot na SO. Rüdiger, zrobię ci... Mamy to! Mamy to! Elitarna! Elitarna, welcome! <laughs> I to jeszcze po takim meczu. I to jeszcze po takim meczu. I to jeszcze po takim pierdzielonym meczu. Ja już nie wierzyłem, widzieliście. Wszystko za mnie zeszło. A tu cyk, jeden gol, drugi. I poszło. Niemożliwe było. To comeback, ale to był comeback w meczu. To był comeback mentalny przede wszystkim, nie? Patrzcie, gościu mi strzelił 3 gole w 5 minut, nie? To ja mu też strzeliłem 3 gole w 5 minut. <laughs> Dobra, mamy to. Jutro będą nagrody za elitarną, ekstra.